Hej wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku z Żyjących Legend Lodowej Róży. Ehm, to jest jedna z tych gier, od których zaczynałam właśnie z takimi wyszukiwaniami przedmiotów i tak dalej. Także bez zbędnego przedłużenia zaczynamy. Mm, zwykłe sobie jest. <clears throat> Dobra. Mam odłamek... Nie, nie chcę samouczka. Mam odłamek lustra i muszę po prostu znaleźć Edwarda, czyli ukochanego naszej głównej, podejrzewam, bohaterki. No tak, dla ukochanej, więc to logiczne. No, klucz wiolinowy. Dzwonek. Tu coś... Klucz. Karta. Luneta. Widelec, nożyczki. Pióro, list, wie... Tu będzie pióro. A nie, to jaszczurka, nie gąsienica. Tu jest jaszczurka. E, wieloryb i list. Muszę jeszcze... To będzie wieloryb? Nie. Jest jakaś tam ryba. <clears throat> E, tu będzie list. I wieloryb. Tu jest. Dobra. Dobra, mam klucz, więc otworzę sobie od razu.
I czy coś tutaj jeszcze? Tu nie mam trzonka, tu już chyba wszystko. Mm. <clears throat> Jakiś uszkodzony. Tam był jakiś uszkodzony naszyjnik tutaj, to sobie mogę przeciąć. Dobra, mam drugą część. Aha, za szybko, no. No jakaś złowieszcza zamieć tutaj miała miejsce. Eee... Dobra, rozwiążemy tą zagadkę, oczywiście, że tak. Hmm. Brakujące części znaku to ja ich jeszcze nie mam. E, no to idziemy w prawo. Ok. Oczywiście, że znajdziemy utka. Spójrzmy tutaj. Um, aha, czerwony klejnot. Czy coś jeszcze tutaj nie mam? Tu jest zdjęcie, pewnie do tego wisiorka. Zerknę sobie. Mogę? Nie, muszę znaleźć drugą część. No to idziemy tu. No dobra, pusta olejarka. Czy coś jeszcze tu? Nie. Tu mamy linę. Na początku to jest właśnie zawsze coś takiego, że... Yy, nie nożem? Nie nożem. Nie zmieści się między kamieniami. Mhm. Na początku właśnie jest zawsze coś takiego, że bardzo dużo rzeczy się znajduje za jednym zamachem, a potem... A potem mm, czasami mam problem, jak tego jest za dużo, żeby przytrybić, co jest gdzie i dlaczego. Dobra, zielony musi być tu. <clears throat> Dobra, czyli to dla niej muszę znaleźć naszyjnik. Nie ma sprawy. Eee, tu jest wszystko zamarznięte, szafka jest zamarznięta, to tu chyba... Aha, fragment. Dobra, tu jest wszystko zamarznięte. <clears throat> To wracamy do mapy. Tej mapy. I... Aha. Tu sobie musimy ułożyć puzzle. Aha, to się już trzyma. Okej. Mm, to będzie chyba gdzieś jakoś tu. Dobra, to sobie na razie tu rzucę. Mm, dobra. Łatwiej jest najpierw sobie zamek ogarnąć. To jest tu. Ach. To będzie tu. To będzie gdzieś tu? Nie. <clears throat> Może w tym. Tu, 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 nie. Yy, to będzie gdzieś jakoś tak. To będzie jakoś tu i... Ej! Aha. I to będzie tak. Dobra, i mam e, część naszyjnika. To sobie tak, tak. <clears throat> I znalazłam naszyjnik. Ciekawe, czy jak go oddam. Okej. Okej. Czyli to w ten sposób e, udało mi się hmm, tutaj. E, cylinder mi tu jakiś potrzebny. Trzeci symbol. <clears throat> Dobra, na razie nic nie zrobię tutaj, no to tu. Dobra, co my tu mamy? <clears throat> Potrzebuję bilet. Dobrze. O, mam pilnik. Czy coś jeszcze tutaj mogę? Na razie nie, więc zerknę, czy tu mogę tym pilniczkiem. Mhm. I tak. Lew jest pierwszy, tutaj jastrząb to jest chyba drugi i trzeci to jest wąż. Mm, tu.
I pierwszy, drugi, trzeci. Dobra, mam trzonek młotka, tu mam część biletu i wracamy, bo potrzebuję młotek. Aha, i tu od razu będzie y, szukanie przedmiotów. <clears throat> Ok, zielone jabłka. Zielone jabłka, konik morski, gąsienica, perfumy, tu coś się kryje, dwa słonie, tu jest na pewno jeden, gdzieś drugi, tu jest drugi, um, papryka, ryba, ser, statek, zapałki i cukierek. To akurat było łatwe. <clears throat> I mam zapałki. Czy coś jeszcze tutaj mogę odkryć, znaleźć i tak dalej? Nie, tu już jest chyba wszystko wyczyszczone. Tutaj tak samo. E, tu coś było, nie? Tu jest to. A jakbym stukła młotkiem? Dobra, damy radę. To lecimy. No, tak jakoś. Co na to? Mieszkańcy opuszczają miasta. <clears throat> Aha. pięćdziesiąt lat. Okej, dowiedzieliśmy się, że tutaj artykuł napisano pięćdziesiąt lat temu. Nie ma oleju, ale ja mam pustą olejarkę, więc na razie nic tutaj nie zrobię. Tutaj specjalny zamek też nic nie zdziałam. No to tu. Co my tu mamy? No to sobie płytkę z kodem. Tu w jakiś sposób raczej tego nie mogę zrobić. Tutaj, co my tu mamy? Na pewno to będzie tu. I na razie brakuje mi pozostałych części. Nożem tego nie załatwię, nie? Nie, nie ma opcji. Potrzebuję czegoś innego. Tutaj co my tu mamy? Tu jest wszystko zamarznięte, więc tu idziemy. Tu mamy płytkę, figurkę. Fajnie. Tutaj co jest?
Mhm. Trzonek łopaty. Na razie i tak z tym nic nie zrobię. Tu wyszukujemy e, przedmiotów. <clears throat> I tak, e, papryka. Tu jest coś ukryte, płomień. Um, tutaj coś jeszcze też jest. A co ja tu? Łom. Dobra, będę miała łom. E, królik, pająk, łyżka. <clears throat> Kielich, jabłko, mewy. E, jabłko. I tyle, co widzę. Kielich, mewy. Um, nóż, łyżka, e, pająk, pająk, herb? Herb. Dobra. Ok, mam łom. Ehm, tutaj sobie wezmę tym łomem. Tu wiadro, tu lina, cyk. Mhm. Dobra. Mam kolejną płytkę, więc to będzie tutaj. <clears throat> Ok, muszę przesuwać płytki w prawo i w lewo, w górę i w dół. Już. Dobra. Co my tu mamy? Tu mamy coś zamarzniętego, tutaj lodowe siedzenie, tu klucze. Muszę zbić szybę, ale nie bardzo mam czym. Eee, tu nie znam kodu. Eee, tu nie mam czym tych zasłon podwiązać. Muszę je, dobra. <clears throat> Nie jestem intruzem. Ej! No nieładnie. Mm, tu coś muszę ogarnąć. Dobra, mam książkę. Mam kolejną płytkę z kodem. E, tu mi brakuje talerza. I tu mamy kolejne wyszukiwanie przedmiotów. E, co ja tu mam napisać? Coś? A, tu mam napisać. <clears throat> Dobra. Trzy. Um.
Nie skupiłam się za bardzo nad tym, co mam szukać. Winogrona, kon, korkociąg, podkowa. Podkowa jest, winogrona są. Dzwonek, kapelusz, perfumy. Dzwonek mam. Jakiś kapelusz i perfumy? Kapelusz jest. Telefon, ryba. I jeszcze tak, lornetka, korkociąg jest tutaj, perfumy są tutaj. No to jeszcze lornetka jest tutaj. <clears throat> Dobra, znalazłam korkociąg. E, to tak, znalazłam korkociąg, to sobie to odkorkuję. Aha, od razu, tak? Tu? Dobra. Mam pełną olejarkę, to ciśniemy tu, tu i tu. I mam zapałki, to... Aha, nie mogę tak szybko. I się ładnie tutaj nam pali. I tutaj mamy kolejne wyszukiwanie przedmiotów, ale w tym momencie sobie zakończymy. I ja Wam za dzisiaj bardzo serdecznie dziękuję i słyszymy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.